Cześć, witam Was w podsumowaniu lipca i pozdrawiam wszystkich, którzy byli na meetupie i zapraszam wszystkich do podchodzenia i witania się, jeśli zamiast Woodstocku wybieracie Off Festival w Katowicach, bo właśnie w ten weekend tam będę. Ale dosyć takich tutaj już w ogóle pozdro pozdro, lecimy z ulubieńcami i pierwsza rzecz to coś, co było mocno rewolucyjne i jest troszkę nietypowe, bo olej kokosowy to coś, czym ostatnio zmywam swoją twarz. To jest już moje drugie opakowanie, słoiczek, <laughs> bo mój jest w wersji słoiczkowej. Jak widzicie, jest cholernie gorąco, jak czujecie pewnie, no bo olej jest w wersji płynnej, a standardowo przy temperaturze normalnej, miłej do życia jest on po prostu białym ciałem stałym. Dobra, jest cudowny do zmywania. Zmywa cały makijaż. Używam go częściowo tylko do oczu, ale głównie na oczy płyn micelarny i na twarz właśnie ten olej, na płatek po prostu kosmetyczny. A jeśli chodzi o oczy, to mieszam odrobinę jego z odrobiną właśnie płynu micelarnego i idealnie zmywa każdy wodoodporny makijaż. Skóra zostaje taka mięciutka i zostawiam ją. Nie nakładam nic więcej, nie zmywam potem tego oleju. Rano budzę się i jest wspaniale, zero w ogóle zapchania, tylko po prostu wspaniałe odżywienie. No i w ogóle mega oszczędne, bo nie dość, że to wcale nie jest drogie, to trzeba niewiele, żeby zmyć makijaż, no i nie musicie potem nic nakładać. Także jeśli w ogóle chcecie, bo olej kokosowy też używam do kilku innych rzeczy i cały czas z nim eksperymentuję i mogę spokojnie w ogóle nakręcić za jakiś czas właśnie, jak już to wszystko przetestuję i zobaczę, jak mi się sprawdza, bo testy zaczęłam w tym miesiącu, ale jeszcze tak nie czuję się pewnie, żeby na ten temat się wypowiadać. W ogóle nie wiem, z 10 dosłownie zastosowań kosmetycznych dla oleju kokosowego. Jeśli byście chcieli taki film, to dawajcie znać, po prostu piszcie na dole. Kolejna rzecz to coś, co kupiłam w maju, ale zaczęłam używać właśnie, no tak pod koniec czerwca. To zestaw, no bo balsam, taki bogaty balsam i mydło, które jest takie właśnie mięciutkie, fajne, nadające takie delikatnego nawilżenia skórze, nie wysuszające. Te z Soap and Glory, one są o zapachu takiego budyniu, takiego milkshake'a, ale totalnie nie jest to mdły zapach. Ja uwielbiam słodkie zapachy, ale mam problem z tym, kiedy one są mdłe, a to właśnie nie jest. Cudowny zapach i mocne nawilżenie. One bardzo się opłacają, dlatego że, znaczy w sumie to nie są produkty, które są bardzo tanie, ale ich objętość jest dwukrotnie większa niż standardowych tego typu mydeł czy balsamów. Te kosmetyki do pielęgnacji Soap and Glory jeszcze nigdy mnie nie zawiodły. Za każdym razem, kiedy jestem na wyspach, no co nie dzieje się często, ale tam raz na pół roku, to kupuję sobie właśnie od nich kilka rzeczy i zawsze taki zestaw mydełko i balsam i po prostu to jest cudo, rozpływam się. Jeśli możecie jakoś tam spróbować, bywacie na wyspach, może teraz w wakacje coś tam wam wypadnie, to koniecznie właśnie wypróbujcie, bo też są zawsze testery i możecie sobie powąchać, pomiziać i w ogóle super, super.
Kolejna rzecz jest do makijażu. To cień wodoodporny w kredce z Kiko. To jest rzecz, która z Kiko, a zakupy w Kiko robiłam, jak byłam na wakacjach w czerwcu. Kiko jest niestety w Polsce niedostępna. To z tych wszystkich rzeczy właśnie to totalnie wygrało z całą resztą. To jest Long Lasting Stick Eyeshadow w kolorze 07, taki piękny szampański, beżowy, bardzo mocny blask. I właśnie ten blask jest wspaniały i dodatkowa rzecz, trwałość. Przy tych upałach, kiedy kładłam go na samą powiekę, robiłam tylko kreskę, bez przypruszenia cieniem, to się trzymało do samego wieczoru. Po prostu wspaniała rzecz. Też przepiękny kolor, bardzo uniwersalny. To jest bardzo mocny blask, więc jeśli nie lubicie tak mocnego świecenia, to możecie go albo zminimalizować przypruszając matowym cieniem, albo jednak wziąć jakiś inny produkt, bo to świeci naprawdę bardzo mocno i to mi się niesamowicie podoba, bo ja bardzo lubię taki efekt, zwłaszcza kiedy jest lato. Kolejna rzecz to podkład. Jak wiecie, uwielbiam testować kosmetyki i uwielbiam znajdować tańsze zamienniki dobrych produktów. Mimo że mam swoje takie święte grale do twarzy, no to nie spocznę, póki nie znajdę jakichś fajnych, tanich zamienników. No i jeśli chodzi o testowanie podkładów, to wy wszystkie bladziochy wiecie bardzo dobrze, na czym polega największy problem. Kolor. Najpierw szukamy koloru, a potem właściwości podkładu, czyli trochę odwrotnie niż to powinno być w normalu, dlatego że tak trudno znaleźć jest jasny podkład. Jasny podkład i z dobrym odcieniem. Wiadomo, żółte, różowe, oliwkowe, to wszystko trzeba dopasować. I tak było też z tym podkładem. Wielokrotnie mi go polecaliście, jest to chyba jeden z najpopularniejszych podkładów. To Affinitone 24, ten najjaśniejszy kolor, ten z różową etykietką, z 05 Light Beige. I bałam się, że będzie za różowy. I jest za różowy, ale scwaniłam się, dlatego że jego właściwości strasznie przypadły mi do gustu, a szybko się scwaniłam, jak zrobić, żeby ten kolor był dobry. Albo dodaję do niego kropelkę Healthy Mix, ten 51, który jest z kolei mocno żółty, albo przypruszam i wtedy używam mojego Kryolanu do matowienia, albo nie używam Kryolanu i na ten podkład bezpośrednio kładę ten Affini Matte najjaśniejszy i on jest jaśniutki i jest bardzo żółty. I razem to tworzy wtedy ładną całość. No, zresztą mam go teraz i od chyba ostatni miesiąc prawie że codziennie stosowałam go na twarzy w różnych kombinacjach. No i właśnie te dwie opcje ze zmianą koloru przypasowały mi mega. A kombinowałam właśnie dlatego, że jego trwałość i to, jak on wygląda na skórze, mimo tak cholernie gorącej pogody, jest niesamowita po prostu. Jest odrobinę mniej matujący niż mój Studio Fix Fluid, ale to jest niewielka różnica. Jeśli chodzi o trwałość, tak samo. Oczywiście jest to na mojej skórze, to nie znaczy, że te podkłady są identyczne. Oczywiście, trzeba na to brać poprawkę, bo każda skóra reaguje inaczej na różne kosmetyki. Dobra, lecimy dalej. Co my tu mamy? A! Coś niekosmetycznego.
Dlatego, że uważam, dlaczego w ogóle chciałabym dorzucić odrobinę kultury do tych ulubieńców. Zrezygnuję w ogóle z tych niekosmetycznych. Robiłam je raz na sezon i często te rzeczy były przedawnione. A chcę do tych zwykłych dorzucać odrobinę właśnie tej kultury, czegoś fajnego, czegoś takiego lifestyle'owego, ale tylko odrobinę oczywiście. Bazą będzie kosmetyka, czyli gadanie o próżności i powierzchowności, ale chcę odrobinę dorzucić tego, co też jest istotne, co spotykamy w życiu, co jest ważne, nie wiem, kino, książki, teatr, no wiecie, o co chodzi, dobra, nieważne, przejdę już do tego. W czerwcu i lipcu czytałam, bo z przerwami, w wakacje czytałam właśnie książkę o Maxie Factorze i dokończyłam ją w tym miesiącu. I kurczę, w ogóle cieniutka książka. Jedyny mój zarzut do niej to taki, że w ogóle chciałabym, żeby ta historia była bardziej rozwinięta i po prostu, żeby książka była bardziej spasiona. Niesamowite w ogóle, w życiu nie zdawałam sobie sprawy, że Max Factor, czyli Maksymilian Faktorowicz, Polak z pochodzenia, odegrał tak istotną rolę, jeśli chodzi w ogóle o makijaż. Sam wymyślił i wprowadził do zastosowania słowo make-up i pokazał, że to jest coś, co mogą kobiety stosować każdego dnia. Nie tylko jest to sceniczne, w ogóle jest cały jego rys historyczny, to jaki on był, co stworzył, jaki był pracowity i ambitny. To wszystko jest tak piękne i inspirujące. Koniecznie zachęcam, książka bardzo wakacyjna, bardzo luźna, bardzo fajna, nie gruba, więc jeśli zniechęca Was grubość, to ta będzie lekko, to tak fajnie lekko wchodzi, a fajne rzeczy w głowie zostają, jeśli jesteście miłośniczkami make-upu, to jak najbardziej. A coś, co czytam ostatnio, to Gok, niesamowicie inspirująca też historia. Słuchajcie, najfajniejsze jest to, że on napisał ją sam o sobie. Max nie mógł napisać tego, to była jednak po prostu napisana o nim książka, a Gok sam napisał swoją autobiografię i jeśli lubicie jego osobowość, to na pewno ta książka przypadnie Wam do gustu. Ja jestem w połowie i po prostu totalnie wpadłam w jego historię. Dla mnie on jest tak czarujący, tak niesamowity. Dla mnie to jest czarodziej, totalnie. Dobra, dziękuję Wam bardzo. Napiszcie koniecznie, jakie książki Wy polecacie. I dajcie mi znać, które z tych może takich kosmetycznych, którą następną wziąć właśnie i poczytać. Dobra, dziękuję Wam bardzo, do zobaczenia, cześć!